Jak ja się cieszę, że nie zobaczyłam, że ja w ogóle, w ogóle się cieszę, że nie miałam TikToka, jak byłam dzieckiem, ale szczególnie się cieszę, że nie zobaczyłam tych TikToków, jak byłam dzieckiem. Wszędzie zaczęłabym widzieć lepidodendrony i zryłoby mi to banie. Strasznie. Ten fenomen, czy też ta kryptyda, o której chcę wam opowiedzieć, nazywa się lepi, lepidodendron. Lepidodendron, który prześladuje ludzi. <laughs> A lepidodendron to jest taki rodzaj drzewa. I żebyście byli na początek tak samo zdezorientowani jak ja, okej? Bo chcę, żebyśmy wjechali w, w ten fenomen mniej więcej z tej samej stopy. To chcę wam puścić najpierw TikToka, od którego zaczęła się moja podróż w tę króliczą norę i potem wyjaśnię wam tego, co, to, to, co sama się dowiedziałam, wam opowiem. Ten ostatni TikTok, który wam puściłam, jest na nim po prostu napis Guys help i krajobraz z drzewami na horyzoncie. Nie miałam pojęcia, o co chodzi. Okazało się, z czego dowiedziałam się z komentarzy, że chodzi o jedno z drzew, które widać na horyzoncie, które jest podejrzanie cienkie i wysokie. I chodzi o to, że jest taki rodzaj drzewa, który nazywa się lepidodendron i on, ono już nie istnieje. Ono jest wymarłe, było w czasach dinozaurów chyba i jest taka urban legend, chociaż bardziej chyba countryside legend, że jak widzisz to drzewo, to znaczy, że coś się bardzo poplątało w, w warstwach czasoprzestrzennych i wywaliło cię w jakiejś innej rzeczywistości, bo lepidodendron nie powinien tu być. Więc teraz ludzie sobie wkręcają albo wkręcają innym ludziom na TikToku, że widzieli lepidodendrona i to znaczy, że są w nie tej rzeczywistości, co trzeba. Patrzcie, tutaj to samo. Najpierw myślałam, że chodzi o tę lampę, <laughs> bo ona ma też taki sam kształt, ale nie.
Chodzi o to, co jest w ogóle bardzo ciekawe, bo też jest tutaj hashtag Lepidodendron tree, a to jest po prostu, to jest nawet nie jest drzewo, to jest sposób, w jaki w Stanach czasami ukrywa się różnego rodzaju słupy, przekaźniki, lampy, latarnie, żeby się tak nie odcinało od krajobrazu ogólnego miejskiego, więc się je przebiera za drzewo. I zastanawiam się, czy ktoś naprawdę pomyślał, że to jest lepidodendron, czy ktoś nas bejtuje na lepidodendron. Tu jest chyba bardziej e, takie obszerne wyjaśnienie. Się zmienia nagle format, muszę wam poszerzyć. Attention, have you seen this tree? Hopefully you have not, as this is a lepidodendron and it is extinct. If you are in fact seeing this tree, you have fallen into some sort of rip in the fabric of time. Remain calm. I am so calm. To jest dosłownie drzewo. Okej, trzeba przyznać, że akurat to drzewo wygląda bardzo jak lepidodendron. Co nie zmienia faktu, że to drzewo akurat jest tu chyba wklejone w Photoshopie. Tak. Czytając to ostrzeżenie, przypomniałam sobie o kolejnym irytującym typie komentarzy, na który muszę zwrócić uwagę. Tak, <laughs> znów dam się zbejtować, ale kiedy ludzie piszą mi, po pierwsze, jedna rzecz, do której się przyzwyczaiłam już na, na Twitterze, na TikToku, wszędzie, zanim zaczęłam streamować, zanim zaczęłam YouTube'a, to ludzie narzekający, że mówię pongliszem albo że używam za dużo angielskiego, bo <laughs> najśmieszniej jak mi piszą, czy to jest jakiś sposób na to, żeby się pochwalić, że znasz angielski. Dude, jest dwa tysiące dwudziesty czwarty, w polskich szkołach prawdopodobnie sześcioletnie dzieci mówią lepiej po angielsku ode mnie. I ostatnio pojawia się rodzaj komentarzy o tym, że jeżeli już chcę mówić po angielsku, to powinnam popracować nad akcentem. Dopracować swój akcent. I zastanawiam się, co to znaczy? Jak mam dopracować swój akcent? Ma być jaki? Bo zgrywam się, ale oczywiście wiem, o co tym ludziom chodzi. Chodzi o to, żebym popracowała nad udawaniem amerykańskiego akcentu. Ale amerykański który akcent mam udawać? Południowy, bostoński, nowojorski? I dlaczego akurat amerykański akcent miałabym nauczyć się imitować, a nie brytyjski? I znów, który brytyjski? Australijski? Może dla jaj w sumie zacznę imitować australijski akcent. Co o tym myślicie? Tak dla jaj, po prostu, żeby dezorientować ludzi.
Tak, mówię z polskim akcentem, bo jestem Polką. I nikogo nigdzie na świecie to nie dziwi poza Polską. Dlaczego Polacy uważają, że powinniśmy mówić z nie swoim akcentem po angielsku? Wymowa to jest jedna rzecz. Prawidłowa wymowa czasami robi całą różnicę w tym, czy ktoś zrozumie, co masz do przekazania, czy nie. A jeżeli mój język jest zrozumiały i wymowa jest zrozumiała, to dlaczego miałabym mówić w obcym akcencie? Żeby ktoś się nie zorientował, skąd jestem? Nie, nie ukrywam, że, że jestem z Polski i, i na swoim anglojęzycznym kanale, okej, może ukrywam się pod pseudonimem Kasia Baba, ale myślę, że wciąż zdradzi mnie jednak imię Kasia, jakby ktoś bardzo chciał się dowiedzieć, skąd jestem. To, to tyle mam do powiedzenia na temat tego rodzaju komentarzy. <laughs> No, I'm not Polish, please trust me. <laughs> Nie jem dzisiaj babi chrupek na streamie, ponieważ obżarłam się grillem. Zeżarłam grilla na obiad i nie mam miejsca już na babi chrupki. Nie będzie chrupania. Wiem, że mizofonicy odczuwają teraz wielką ulgę właśnie w tym momencie. Okej, wracamy do lepidodendrona. Lepidodendron? Dobrze to wymawiam? Dobrze to wymawiam. Lepidodendron. It's back, guys. The lepidodendron tree. I am not <laughs> schizophrenic. Nigdy nikt mnie aż tak bardzo nie przekonał, że nie mam psychozy. Ta muzyczka jest fantastyczna za każdym razem. Uwielbiam muzyczkę Lepidodendron Tree. Okej, to jest, to jest faktycznie niepokojące, ale nie dlatego, że widzę lepidodendron, ale właśnie dlatego, że nie widzę nic, co miałoby go przypominać na tym filmie, co sprawia, że zaczynam się zastanawiać, czy faktycznie osoba, która zapostowała ten film, nie ma jednak jakiegoś problemu. Gdzie? Jak ja się cieszę, że nie zobaczyłam, że ja w ogóle, w ogóle się cieszę, że nie miałam TikToka, jak byłam dzieckiem, ale szczególnie się cieszę, że nie zobaczyłam tych TikToków, jak byłam dzieckiem, Wszędzie zaczęłabym widzieć lepidodendrony i zryłoby mi to banie. Strasznie. <laughs> Jak pierwszy raz zobaczyłam The Ring w wieku dwunastu lat, nie mogłam dosłownie spać przez półtorej tygodnia. Rodzice <laughs> zaczęli się martwić. Non-stop przewijałam tylko w myślach tę kasetę <laughs> z The Ring i zastanawiałam się nad tym, co, jak, jakiej było tam przez te siedem dni w tej studni. Co w sumie nie powinno mnie aż tak straumatyzować, biorąc pod uwagę, że pierwszy raz widziałam Omena, mając sześć lat, sama w domku nad jeziorem, z, dobra, z koleżanką, która miała lat dwanaście, ale bez nikogo dorosłego. I potem musiałam z, kole- z tą koleżanką wracać do namiotu sama. Więc nie wiem, dlaczego akurat Samara aż tak wryła mi się w banie. Omen, wydaje mi się, powinien najpierw załatwić robotę dużo szybciej. Więc co, jest tutaj ten lepidodendron, czy nie ma lepidodendrona? Pokaż komentarze, dobrze. Może, może komentarze nam zdradzą. <laughs> Okej, bro is in fact schizophrenic. Nie ma się z czego śmiać, to nie jest fajna choroba. Okej, nikt w komentarzach nie widzi też lepidodendrona, więc z nami chyba jest wszystko w porządku. Za to tutaj raczej nie będziemy mieli problemu z tym, żeby go zauważyć. Jest muzyczka.
Ja pierdolę, to już tak daleko. Ty wiesz, że ja w ogóle...
Znowu mi się przewinęło, sorry. To było po prostu wysokie drzewo. O, czekajcie, bo chyba wrócił mój psiak z psieczkola i trzeba się z nim przywitać. Lol, jaki w piasku cały. Dobra. <laughs> Tropimy lepidodendrona dalej.
Znów, wysokie drzewo. Jest to dość wysokie i cienkie drzewo, ale nie wierzę, żeby lepidodendron był jedynym rodzajem drzewa, które jest cienkie, wysokie i ma taką czuprynę na końcu. Przychodzi mi do głowy również palma na przykład. Czy Citek się pochwalił, co dzisiaj było w szkole? Nie, ale dostałam raport od psieczkolanek. Doskonale wiem. Nic się przede mną nie ukryje. To, co ten rozrabiaka tam wyprawia. <laughs> Drzewa istnieją. Ludzie. O Boże, o kurwa. Dokładnie, to nie ludzie, tylko creepy strona TikToka. Help. Bo ktoś zobaczył drzewo. Przepraszam, ale moją uwagę przykuł TikTok, którego poleciła mi przeglądarka z boku. Pyszne czereśnie, sorki, lekko się zadławiłem. Zobaczmy. No już się mizofonicy ucieszyli, że będzie spoko na tym streamie, jednak nie. <laughs> Aha.
Dobra
Nie. To miało chyba sto pięćdziesiąt tysięcy lajków, ale okej. Lusotini, dziękuję za suba.
dziewczyny, ja biorę trzydzieści jeden, mieszanka wyjebanych ryb i owoców morza.
Dobra, koniec. Nie, znowu nie dam się <laughs> zrobić TikTokowi. Nie, idziemy dalej. Oglądamy lepidendrony. Tutaj ktoś pisze, że są dosłownie wszędzie. Znów. <laughs> Te znów no chyba najmniej przypominały lepidodendrony z tych, co widzieliśmy. Zobaczmy w komentarze. Am I the only one who is literally having TikToks of lepidodendron trees like every two to five videos? Nie chcę cię martwić, ale algorytm, twój algorytm jest całkowicie pod twoją kontrolą. Ja, ja na przykład, ja się z tym godzę, już dawno pogodziłam się z tą prawdą i nie mam zamiaru narzekać na to, co algorytm mi podpowiada. Dokładnie wiem, że to wszystko jest it's all of my own making. <laughs> Ludzie boją się sosen. Takie jest podsumowanie całego tego segmentu, mam wrażenie. Mm. These are just normal trees. Is that the jungle tree from Minecraft? <laughs> I saw it in my dream. What does it mean? Here before, before viral.
Dalej. Nie wmówicie mi, że to też jest lep- lepidodendron. To jest dosłownie najbardziej basic ass drzewo, jakie widziałam. Może wyłączę tę muzykę, bo pewnie będzie copyright. Dosłownie drzewo. To jest normalnie drzewo. Czy ci ludzie nigdy wcześniej nie wyszli z domu? <laughs> Muszę wyłączyć automatyczne przewijanie filmików do następnych. Ale dobra, popilnujemy Megatrona. Dla, dla Magdy wszystko. Dla Magdy z tymczasem u Magdy. Polecam wam bardzo konto na TikToku. Tymczasem u Magdy. Dom tymczasowy dla zwierząt. Tam mieszka Megatron. Popilnujmy go chwilę. Czemu się tak trzęsie? <laughs> Dajcie znać, czy był grzeczny. Był grzeczny, ale, ale żałosny. Przynajmniej według Bartka. Cześć, Bartek. <laughs> Czemu on się tak trzęsie? <laughs> Megatron, it's okay. To nie był lepidodendron, obiecuję. Megatron, nie bój się. <laughs> Brat jest jedynym atomem. On nic nie wie, jest taki mały, no nic nie wie, bo jeszcze nie miało czasu się dowiedzieć nic. Tu nie miało czasu się nic pojawić jeszcze. <laughs> Megatron wygląda jak ja przed ustnymi. Meguś, spokojnie. <laughs> Zajrzyjmy na tymczasem u Magdy, zanim zaczniemy oglądać następne y, lepidodendrony. Och, i oczywiście w każdy TikTok się odpala w innym formacie, bo czemu nie? Okej, Malajka jest rekinem lamparcim. Dobrze. Henryczek jako rekin polarny. Powiedziałabym, że się zgadza. Nie to, żebym znała Henryczka. Katniss to rekinek psi, bo jest za mała, żeby ją traktować poważnie. O mój Boże, spójrzcie na...
Widzieliście rekina psiego kiedyś? Ten to jest dopiero żałosny. O mój Boże, zobaczcie na jego oko. On wygląda, jakby właśnie poprosił waszą mamę, żeby pozwoliła wam u nas nocować, a ona powiedziała, żeby szedł do domu, bo jutro macie szkołę. I kartkówkę z przyrody. Nie, jeszcze gorzej. Ona zadzwoniła do twojej mamy i powiedziała, żeby przyjechała po ciebie, bo jutro macie kartkówkę z przyrody. Twoja mama nie wiedziała, że macie kartkówkę z przyrody, teraz będziesz musiał się jeszcze uczyć wieczorem z ojcem, jak wróci z pracy. Fuck. Żarłacz ludojad jest orleniem plamistym. Kim jest żarłacz ludojad? W sensie, jakim on jest zwierzęciem? Megatron jest megalodonem, to jest oczywiste. <laughs> Przepraszam, czat, za straumatyzowanie was. Boże, Megatron jest piękny. Mefedron jest cudowny, bo od czasu do czasu w tym w domu tymczasowym u Magdy dzieje się konkurs na jedzenie z miski wśród małych kociąt i mefedron pełni funkcję służb sprzątających i wylizuje im ryje po tym, jak się całe uwalą kocią karmą. Jest to przesłodkie. Mefedron jest alopiasem, bo najpierw się z niego śmieją, a potem się z niego śmieją. Boże, czemu ten rekin tak wygląda? Magda. <laughs> Magda, please nazywaj mi wszystkie zwierzęta. <laughs> Wróżka zębuszka jest długoszparem, bo gęba wiecznie otwarta, nic tylko by jadła i jadła. Lucyna jest delfinem, bo wygląda niewinnie, to największa bandytka w tym domu. Dobra, koniec. Musimy wracać do straszenia się drzewami. Zobaczmy. Tu nie widzę lepidodendrona na razie. Nie wiem jak wy. A. Okej, tu widzę trochę, o co może chodzić, bo mam wrażenie, że bardzo ważną cechą, jak tak patrzę na ryciny lepidodendrona, to jest to, że ten pień jest łysy, długi, cienki i się tak jeszcze zwęża na końcu, a potem jest ten pióropusz, ale te drzewa, te liście nie, wygla- nie wyglądają jak z lepidodendrona. W ogóle.
Może tutaj będzie lepszy. Krótkie wprowadzenie dla Bartka. Jest nowa creepypasta o tym, że jak zobaczysz drzewo lepidodendrona, to znaczy, że cię gdzieś przewiało w szczelinach między światami i wylądowałeś nie w tej rzeczywistości, co trzeba. Bo to jest drzewo, które wyginęło w czasach prehistorycznych. Bro, to była dosłownie... To była dosłownie palma. Brat się przestraszył palmy. To była najbardziej palmiasta palma, jaką widziałam. Do tej pory tylko jeden z tych filmików wyglądał, jakby faktycznie był na nim lepidodendron i to dlatego, że był wklejony w Photoshopie. I to właśnie nie był filmik, tylko zdjęcie. I zawsze ten hotel all inclusive obok, no a myślisz, że w innych rzeczywistościach nie ma hoteli all inclusive? Myślisz, że co tam robią w tych innych rzeczywistościach? Znów. Basic as drzewo. Weźmy dla przypomnienia infograficzkę, jak wygląda lepidodendron. Młody, widzicie, wygląda po prostu jak kołek wystający z ziemi. Dorosły wygląda jak większy kołek, ale ma takie charakterystyczne, opadające w dół pióropusze. I póki co widzieliśmy to tylko na Photoshopce. Reszta ma normalne basic ass liście na całej koronie. A, chodzi o to, że ci ludzie dopiero wyszli ze swojego all-inclusive hotelu i pierwszy raz <laughs> mają styczność z jakimś ekosystemem. Wcześniej mieliśmy teorię, że to są y, ludzie z TikToka po prostu, którzy pierwszy raz wyszli na zewnątrz w ogóle. Myślę, że ludzie, którzy są w hotelach all-inclusive, mogli wcześniej być, jest większa szansa, że byli wcześniej na dworze y, niż przeciętny nastolatek TikToker, ale może boomer ze mnie wychodzi. Zobaczmy tu. To jest to samo drzewo, co widzieliśmy wcześniej. Wejdźmy w hashtag. Może znajdziemy coś jeszcze. <laughs> Ten edit idzie za mocno, jest dość mocny, to prawda. Znów help. Again, to nawet nie jest drzewo. To znów jest jakiś słup albo przekaźnik radiowy przebrany za drzewo.
Żartujesz sobie? To nawet nie jest wysokie drzewo. Get the fuck out of here z tym grzybem.
Help!
Znów słup przebrany za drzewo, bardzo łatwo je rozpoznać. Znów słup przebrany za drzewo. Mam ich dosyć. To jest to zdjęcie, na którym jest wklejony faktyczny lepidodendron w Photoshopie. Swoją drogą, jak byłam w górach jakiś czas temu, to tam latarnie uliczne były oklejone tapetą przypominającą korę brzozy, więc nie tylko Amerykanie tak mają, że przebierają słupy za drzewa. Górale też. <laughs> Disturbing? Faktycznie, nawet nie muszę przewijać na kolejne zdjęcie. To ten pan jest disturbing. Or...
Remember that time way back when I
What? Co tu się dzieje? Bro, where are you? The fight has already started. <laughs> Okej, tego się przestraszyłam. <laughs> Okej, dlaczego akurat lepidodendron? Dlaczego nie te dinozaury, które żyły razem z nim? Dlaczego jak przenosi nas randomowo do innej rzeczywistości, to akurat wmiksowało w naszą to drzewo, a nie dinozaura? Ja chcę zobaczyć TikToki z dinozaurami.
Help!
Znów nie lepidodendron. Lepidodendron to pojedynczy pień, a nie po prostu wysoki. Okej, ten trochę przypomina. E, Molly Poli pisze, że ja smoki mega bym chciał, żeby się wmieszały w naszą rzeczywistość, jak rozumiem. A to już omawialiśmy przy innej okazji. Była pani, która twierdziła, że widać smoki na niebie, tylko trzeba wziąć i popatrzeć do góry odpowiednio. <laughs> Najbardziej mnie śmieszą te fantazje o tym, że drzewo lepidodendron ma się z kimś bić. <laughs> Bro, where are you? The passenger pigeons are about to fight? Co to są passenger pigeons? Weszliśmy za mocno w tę dziurę. E...
Strasznie agresywne jest to drzewo. <laughs>
¿Qué es el árbol Lepidodendron?
O, i w końcu dowiemy się, o co chodzi. Może nie po polsku, ale się dowiemy.
Vale, si habéis estado viendo TikTok en estos últimos días seguramente os habrá aparecido este árbol de aquí, pero, ¿qué es ese árbol extinto? Vale, aquí os explico el contexto. El Lepidodendron Stern mil ochocientos veinte, literalmente árbol con escamas, es un género de pteridopita de porte arbóreo conocido a partir de sus restos fósiles de finales del período Devónico a principios del Pérmico entre hace trescientos ochenta y dos y doscientos ochenta y seis millones de años, cuando fue sustituido por las gimnospermas. Sí, yo tampoco sabía que era ese árbol, y esta imagen es lo que originó todo, traducido al español dice lo siguiente. Atención.
Wszystko już wiecie? Yy, super.